No, siemano wariaty, ja jestem Pain, a dzisiaj wam troszeczkę opowiem o mojej ulubionej grze, o tematyce wrestlingu, a dokładniej o WWE 2K14. Ogólnie jeżeli chodzi o gry wrestlingowe, to jest to temat, który troszeczkę w swoim życiu przerabiałem, troszeczkę tych gier sprawdzałem, troszeczkę ich ogrywałem i naprawdę różne rzeczy udawało mi się, nie powiem, że zaliczać, to po prostu ogrywać, wiecie, jakieś klasyczne SmackDowny z PS1, 1, 2, a WWE Warzone też z PS1, chyba był jeszcze WCW Mayhem bodajże też z PS1 z takich słabszych rzeczy, a czy już z trochę nowszych tematów. Na przykład na pierwszym Xboxie Legends of Wrestling 2, Backyard Wrestling, który, o Boże, no absolutnie nie był dobrą grą. A na PSP grałem w rewelacyjny swego czasu, bo mi się bardzo ta gra kiedyś podobała, SmackDown vs. Raw 2009 chyba. Pamiętam, że w to się strasznie zagrywałem. A właśnie na PS3 WWE 2K12, czy po prostu 12, bo wtedy to się jeszcze nie nazywało 2K12, tylko 12 po prostu. A wspomniana 2K14. Czy również to się nazywało WWE All Stars? To była taka mocno arcade'owa bijatyka ze wrestlerami, też mi się bardzo podobała. A czy jeszcze była chyba Legends of WrestleMania, też na PS3, też to chwilę grałem. Pewnie jeszcze parę tych wrestlingowych gier by się znalazło, bo na Advance coś tam grałem, a na Nintendo 64 chyba, na emulatorku. Ogólnie tę tematykę wrestlingową coś tam w grach liznąłem, jeżeli o to chodzi. Ale zanim w ogóle przejdę do opowiedzenia wam o samej grze, o WWE 2K14, to powiem wam troszkę rzeczy związanych z wrestlingiem, którym się kiedyś strasznie, strasznie jarałem. Ja byłem mega zafascynowany wrestlingiem. I tak, wiadomo, jakieś tam starsze rzeczy, wiecie, może wiadomo, nie byłem na bieżąco, jak Hogan walczył, nie? Jak to było wtedy tak na topie z Hoganem, czy jak walczył regularnie Stone Cold Steve Austin, no to wiadomo, byłem za mały, żeby to śledzić regularnie. Tak mega fazę złapałem na wrestling, tak mega się w to wkręciłem oglądać, a sprawdzałem sobie w internecie jakieś poszczególne walki, że po prostu coś to we mnie zapaliło, powiedzmy, że miłość do wrestlingu, sympatię, o, sympatia będzie lepszym słowem. To był nadawany na TV Puls, tak, to była taka telewizja TV Puls, a program WWE Superstars. Tam były jakieś różne walki i pamiętam, że czasy jakichś tam mniej znanych, tych powiedzmy pobocznych zawodników z głównej federacji. I chyba raz na jakiś czas, czy raz na odcinek była jakaś taka walka tych najbardziej rozpoznawalnych gwiazd. Wiecie, wtedy to był jakiś Rey Mysterio, Undertaker, Kane. A no to się świetnie śledziło i pamiętam, że tym się wtedy strasznie, to strasznie zajarałem. Mega mi się to podobało. Kapitalnie się to oglądało w ogóle.
A wtedy się właśnie wrestling zacząłem jarać, te gierki sobie zacząłem jakoś tam dokładniej sprawdzać, bardzo się tematyką zainteresowałem. A też w ogóle w tym WWE Superstars na Pulsie był kapitalny komentarz Andrzeja Suprona. Jezu, ten człowiek tak fenomenalnie opowiadał o wrestlingu. Supron to ogólnie jest gościu, który się zapasami zajmował kiedyś, on miał pojęcie na temat tego wszystkiego. No bo wiecie, z wrestlingu się można śmiać, że to nie jest sport, że to jest po prostu jakaś durnowata rozrywka. No ale ma jakieś tam podstawy delikatne, jeżeli chodzi o zapasy, przerzuty, o ciosy, to też wiecie, wiadomo, że to jest udawane, jest sam wrestling, a jednak udawać to w taki sposób, żeby tak fenomenalnie wyglądało i przy okazji nic sobie za bardzo nie zrobić, bo to wrestling jest jednak niebezpiecznym zawodem, niebezpiecznie się to wykonuje, no to jednak trzeba to ogarniać i to jak im bardziej się wgłębiałem w temat, tym bardziej mi to imponowało i właśnie Supron bardzo, bardzo fajnie opowiadał o tym wszystkim. Ale tak, jeżeli chodzi o jakieś zafascynowanie wrestlingiem, to wiadomo, jakieś plakaty sobie wieszałem w różnych miejscach w pokoju, a w starym mieszkaniu, czy jeszcze w poprzednim, gdzie kiedyś mieszkałem, czy również jak wspominałem wam chyba na materiale, gdzie mówiłem, podsumowałem 10 lat swojej działalności twórczej, że skąd się w ogóle moja ksywa Pain wzięła, nie? Że to się wzięło stąd, że my się z ziomeczkami, z którymi wtedy kontakt utrzymywałem, a byliśmy jakoś tam zajarani wrestlingiem i właśnie próbowaliśmy te ciosy, które widzieliśmy w telewizji, w grach, wykonywać na sobie. Nie róbcie tego nigdy. A to właśnie tak na osiedlu, na jakimś podwórku sobie walczyliśmy i właśnie stąd się wzięła ksywa Pain, bo trzeba było się jakoś nazywać. Ale tak, no byliśmy tak zafascynowani wrestlingiem, że chcieliśmy to robić, nie? No to mówię, mi się zajebiście podobała cała ta otoczka, cała ta powiedzmy festyniarskość, ten teatrzyk, no to się genialnie śledziło. I wiecie, każdy, jeżeli miał jakiś epizod z wrestlingiem, że to śledził, to z pewnością znajdzie jakiś swój ulubiony okres, nie? Gdzie najbardziej był tym zafascynowany, że mu się najbardziej podobało, że to będzie uważał za najlepszy okres. A ziomek, z którym mieszkam, wiadomo, czasy Hogana wspomina dobrze. Właśnie graliśmy o tych starych wrestlerach, których ja kojarzyłem na przykład z gry Legend of Wrestling 2 na pierwszym Xboxie. To też sobie jakiś taki wspólny temacik poruszyliśmy. Ja się natomiast bardzo fajnie śledziło wrestling przy okazji chyba WrestleManii 24, 25, już nie chcę skłamać, tam gdzie Shawn Michaels walczył z Undertakerem, gdzie Undertaker mu skończył karierę w ogóle. No, wtedy tym najbardziej żyłem, wtedy tym się najbardziej jarałem. Ale tak, no moja fascynacja wrestlingiem sprawiła, że po niektóre gry grało mi się naprawdę fenomenalnie i też niektóre gry sprawiły, że bardzo zacząłem zagłębiać w historię wrestlingu, w historię poszczególnych zawodników. A bardzo mi się sprawdzały jakieś historyczne walki Andre the Gianta, King Kong Bundy'ego, czy Teda DiBiase'ego, czyli One Million Dollar Mana, który miał genialną muzyczkę na wejściu. No, wrestlingiem naprawdę byłem zafascynowany. Ale naprawdę przez długi czas, już tak powoli przechodząc do gry, a przez długi czas nie mogłem znaleźć sobie tytułu, który by, nie powiem, że spełnił oczekiwania, który by mi dostarczył takich emocji, jakich ja doświadczałem podczas oglądania wrestlingu, nie? Czy zabawy w wrestling.
A no przez długi czas nie mogłem czegoś takiego znaleźć. Dopiero jak zagrałem w WWE 2K14, no to ja dostałem to, co oczekiwałem. Dostałem absolutnie fenomenalny tytuł o tematyce wrestlingowej. I zakładam, że znajdą się jakieś lepsze gry. Nie wiem, może nawet na PS4 coś jest lepszego. Na PS4 grałem tylko w WWE 2K16, który mnie bardzo odrzucił swoim systemem walki. Pewnie do niego jeszcze kiedyś przysiądę. Ale no w 2K14 zagrywałem się najdłużej. Też wiecie, ten materiał to absolutnie nie jest żadna obiektywna recenzja, obiektywna opinia. Coś, co wam powie, że tak, to jest najlepsza gra wrestlingowa, koniecznie w to zagrajcie, jak chcecie w wirtualny wrestling zagrać. No nie, no to wam po prostu moje w pełni subiektywne zdanie przedstawię, czemu mi się ta gra tak spodobała, czemu tak dobrze ją wspominam, czemu do niej staram się regularnie wracać. Po pierwsze, co mnie urzekło, to cała masa fantastycznych zawodników. Tutaj roster jest naprawdę potężny, moim zdaniem oczywiście. Bo są i w większości bohaterowie, postacie, które ja znałem właśnie z czasów, kiedy ja się jarałem wrestlingiem, kiedy ja go bardzo śledziłem, a których kojarzyłem, wiecie, no John Cena, którego tam nigdy za bardzo nie lubiłem, ale był John Cena, wiadomo. Nadal się z wrestlingiem kojarzy. A John Cena, Undertaker, którego uwielbiałem, przecież ja się kiedyś, kiedyś podpisywałem w gazetce szkolnej jako Undertaker, no to ja go uwielbiałem. Był Kane, był Edge, którego uwielbiam. A Christian, Zack Ryder, Rey Mysterio, Sin Cara, Jezus Maria, Triple H był, wiadomo, to jest klasyczny zawodnik wrestlingu, który tam potem sobie powrócił. A Big Show, no Sheamus był, to też świetny fighter, świetnie mi się jego walki oglądało. Santino Marella, który miał taki dziwaczny cios, kończący finisher, że robił kobrę, to była kobra ogólnie, tak się ten finisher nazywał. Udawał, że jego ręka to jest wąż, że nad nim nie panuje i po prostu atakował przeciwnika. Komiczny, komedyjka. No ale fantastycznie mi się to wtedy śledziło i naprawdę fajnie było się wcielić w te postacie. A poza tym to była jeszcze cała masa klasycznych zawodników, wrestlerów. Jest chyba Jimmy Snuka, jest King Kong Bundy, Andre the Giant, Hulk Hogan i to w dwóch odsłonach, bo jest i ten klasyczny, powiedzmy, Hulk Hogan, co w tych żółtych ubrankach chodził, i Hollywood Hulk Hogan. Mamy jeszcze Ultimate Warriora, Macho Mana, a Jezus Maria, już się z pudełkiem salwuję. No jest Stone Cold Steve Austin oczywiście, Randy Savage, no wiecie, tych klasycznych wrestlerów też tu naprawdę jest sporo. I to na mnie zrobiło ogromne wrażenie, że ja mogę się wcielić w takie, a nie inne postacie, wiecie, klasyczni fighterzy, których znałem na przykład z Legend of Wrestling 2 na pierwszym Xboxie, o którym już wspominałem. Czy wrestlerzy, których znałem z telewizji, tak, z momentu, kiedy się najbardziej wrestlingiem jarałem. No to sprawiło, że naprawdę chciało mi się w to bardzo grać. Tak samo ogromne pokłady grywalności znalazłem w naprawdę chorej ilości trybów rozgrywki. Bo tak, WWE 2K14 może się pochwalić przepotężnym wachlarzem, jeżeli chodzi o wybór dostępnych trybów gry. No bo mamy klasyczne walki 1 na 1, tag teamy, czyli 2 na 2. Tutaj się będę salwował notatkami z laptopa, A mamy starcia w klatce oczywiście, walki z udziałem drabin, stołów, Extreme Rulesy, czyli że można sobie jakieś tam broni, krzeseł używać, młotków. A Royal Rumble mamy. Royal Rumble dla ludzi, którzy nie siedzą w temacie wrestlingu, to jest coś takiego, że na starcie podczas walki zaczynamy jeden na jednego, jest po prostu dwóch fighterów i tam co jakiś czas, chyba pół minuty, coś takiego, może co minutę, dochodzi kolejny zawodnik, aż ich będzie 40. Ogólnie odpada ten zawodnik, który wypadnie z ringu, nie? Czyli jak się go wyrzuci z ringu, to jest koniec. Ale tak tu może być po kilkunastu fighterów jednocześnie w grze. Co prawda klatki później spadają, jak już się robi chaos i w ogóle się robi zajebiście chaotycznie, ale jest pełnoprawny Royal Rumble, co jest naprawdę genialne. A mega klimatycznie, jeżeli ktoś się jara wrestlingiem, no to to jest coś świetnego. Również otoczka sprawia fenomenalne wrażenie dla kogoś, kto jest zajarany tematem, bo mamy różne areny, wejściówki, jeżeli chodzi o poszczególne eventy. Wiecie, Money in the Bank, różne WrestleMania, a SmackDowny, Raw, no wszystko, co się działo na wrestlingu, jak ktoś to śledził regularnie, wszystkie te różne wydarzenia, eventy, no to cała ta otoczka, wiecie, filmiki, muzyka, no to identycznie będzie w grze, to identyczne doświadczenie wam zapewni. W ogóle, no mówię, otoczka, wejściówki zawodników. No to jest coś, co mnie najbardziej jarało w wrestlingu w sumie, czyli jak dany fighter, dany zawodnik wchodził na ring, nie, że coś tam się wydurniał, a machał do publiczności, coś skakał, no robił swoją szopkę, jakaś muzyka w tle leciała. I tutaj chyba w większości, jeżeli nie przy każdym zawodniku, jest ta sama muzyka, którą mogliście usłyszeć podczas prawdziwych walk u nich, podczas prawdziwych ich wejściówek, nie? Edge ma tą swoją fajną muzykę, Miz ma a I Came to Play Downstate. Ja w ogóle przez to poznałem Downstate też, całkiem sympatyczny zespół, tam chyba dwie ich płyty sprawdzałem. A no to jest genialne, wiecie, mówię. Ja zafascynowany wrestlingiem, byłem mega zafascynowany grą i teraz jak sobie to odświeżałem troszkę, no to znowu jakaś tam sympatia do wrestlingu u mnie wróciła. Zresztą nie wiem, może to widać, że jestem trochę rozemocjonowany, jak o tym opowiadam, ale no, to jest przepotężne, klimatyczne, fantastyczne doświadczenie dla fana tematu. No ale zakładam, że inne części z tej serii, tak, z 2K, WWE 2K coś tam, dodajcie sobie jakieś cyferki z tyłu, no oferują podobne rzeczy. Ale trybem, który moim zdaniem najbardziej wyróżnia WWE 2K14, sprawia, że jest to moja ulubiona gra o tematyce wrestlingowej, którą uważam, że naprawdę warto zagrać, jeżeli ktoś chociażby interesuje się tematem, jest moim zdaniem fenomenalny tryb 30 lat WrestleMania. O co chodzi? Otóż jest to osobny tryb, gdzie mamy osobny menus, gdzie przeżywamy 30 lat WrestleMania. WrestleMania to jest taki najważniejszy event, jeżeli chodzi o wrestling. Do tego się dąży przez cały rok. I tutaj mamy historię każdej WrestleManii. Od WrestleManii pierwszej po WrestleMania 30. I po pierwsze walczymy podczas tych, bo każda WrestleMania jest jakby osobnym chapterem w tej przygodzie, w tej historii.
I w każdej z tych WrestleManii mamy od 1 do 3 walk do stoczenia. Walk, które oczywiście działy się naprawdę, miały miejsce w rzeczywistości. Walczymy, no tak jak to miało miejsce w rzeczywistości, czyli tymi fighterami, którymi się powinno walczyć. Gramy oczywiście zwycięzcą, czy zazwyczaj graliśmy zwycięzcą, bo chyba tam było parę wyjątków. Ale również trzeba było spełnić poszczególne warunki wygranej, co było mega klimatycznym, fajnym doświadczeniem i bardzo fajną lekcją historii, jeżeli ktoś się wrestlingiem w ogóle interesuje. Bo na przykład walcząc, no tutaj się będę opierał na tej mojej ulubionej WrestleManii, czyli Shawn Michaels, Undertaker. No trzeba było zrobić mu Tombstone'a na przykład poza ringiem, tak jak to miało miejsce w rzeczywistości. Czy tam rozbić stół w jakiejś innej walce. No trzeba było zrobić te rzeczy, takie wydarzenia, które się faktycznie odbywały, które sprawiały, że poszczególne WrestleMania ludzie pamiętali, że one były warte zapamiętania, godne zapamiętania, że były pamiętne strasznie. Bo tutaj też właśnie mamy jakieś takie główne obiektywy, główne zadania, które trzeba podczas tych walk na WrestleManiach wykonać. I są też rzeczy ukryte, które no, od razu rozpoznają fani, którzy się jarali, interesowali daną WrestleManią, kojarzyli ją, wiedzą, co się wtedy działo, co można zrobić. A to są ukryte fajne znajdźki tak naprawdę. I za wykonanie tych poszczególnych zadań dostajemy również zdjęcia z tych WrestleManii, informacje o WrestleManii. Jezu, przecież każda WrestleMania jest tam w paru zdaniach opisana, co się działo, kto z kim walczył, jakie były okoliczności. Początek każdego chaptera, przed każdą walką. Mamy filmik, zlepkę scen, pokazaną w skrócie historię, czemu dany fighter walczy z tym fighterem na tej WrestleManii, jaki mieli konflikt, co się działo backstage'owo. No to jest fenomenalne, klimatyczne doświadczenie. I tak z każdą WrestleManią, no to jest genialny tryb. Tak samo bardzo fajnym trybem jest The Streak, czyli seria Undertakera, bo Undertaker był znany z tego, że przez tam XX WrestleManii nie przegrał ani jednej walki. Że miał chyba, skończył na 22 wygranych bodajże, 21, już nie chcę okłamać, bo nie śledziłem tego później. Ale no można sobie taką serię rozegrać, to też jest bardzo fajny tryb poboczny. Ale co najlepsze dla mnie, który się w ogóle mega jarał postacią Undertakera, chociaż bardzo mi się nie podobało, jak on kiedyś na Harley'u jeździł, jak miał ten epizod Harley'owca, to mi się nie podobało. Undertaker to dla mnie ponury grabarz. I koniec, kropka. Ale przy każdym tej walce, na tej serii Undertakera jest cała historia, kiedy walczył z kim, na jakiej WrestleManii, jest opis. Jest faktycznie opis z paroma zdjęciami, co się działo na tej WrestleManii, co się działo podczas tej walki. Mówię, fantastyczna lekcja historii. Plus jeszcze mamy tam w opisie dalej, pod koniec całego opisu tego zdarzenia, tego eventu, co się działo.
A zadanie specjalne do wykonania. Czyli na przykład jak sobie odpalimy, jest opis, zadanie takie, że jak sobie odpalimy walkę powiedzmy w trybie 1 na 1, właśnie Undertakera z kimś, zrobimy jakąś czynność, jakiś cios, atak w danym miejscu, to się odblokują dodatkowe zdjęcia z tej WrestleManii, na której on walczył właśnie z tym gościem. No to jest świetne, mówię, dla fana, jest absolutnie fenomenalna rzecz. Tak jak gry o tematyce wrestlingowej mają dość często, zauważyłem, problem z systemem walki, że on jest raczej nieintuicyjny, taki ślamazarny, nawet toporny w części wypadków, a trzeba się go mocno uczyć. Wiecie, wrestlingi to raczej nie jest Mortal Kombat czy Tekken, gdzie biorąc pada do ręki i randomowo klepiąc guziki, cokolwiek się będzie działo. No nie, no w wrestlingu jednak trzeba faktycznie kojarzyć mniej więcej temat, opanować rzuty, chwilę się pouczyć tego pada, wiedzieć, jaka kombinacja klawiszy robi jaki rzut, a czym się wspinamy na liny, na ring, czym się skacze, czym się zapina oponenta, jakkolwiek, że to nie brzmi, przypina oponenta, żeby go wyliczyć, jakieś dźwignie zakłada. No faktycznie wrestlingi są w miarę skomplikowane, powiedzmy, że skomplikowane, jeżeli chodzi o takie basicowe opanowanie podstaw. Tak powiem wam szczerze, że zauważyłem, że WWE 2K14 ma, jak na inne gry wrestlingowe, z którymi miałem styczność, w miarę przystępny system walki. A wiadomo, to nie jest tak proste jak Tekken, że dacie to Sebiksowi z ulicy, będzie ogarniał. Tutaj trzeba z tym chwilkę posiedzieć, ale jest to w miarę intuicyjne, idzie to dość szybko opanować. Tak samo, co mi się bardzo spodobało, bardzo szybko idzie ogarnąć system reversali, czyli odbijania, kontrowania ciosów. No jak już pewnie po gameplayu widzicie, wrestling się dość mocno również opiera na różnych przechwytach, dźwigniach, rzutach. I tutaj jak albo my zakładamy przeciwnikowi, albo przeciwnik nam jakąś dźwignię chce rzucić, robi jakiś cios, to można to sobie skontrować. I w WWE 2K14 jest to bardzo fajny system, że mamy takie małe okienko czasowe, gdzie klikamy jeden guzik i po prostu odwracamy ten cios, że kontrujemy i my robimy swój atak. I jest to na tyle fajne, że ja kojarzę, że tak plus minus po pół godziny gry, różnych walk, już wiedziałem mniej więcej, w których momentach mam guzik odpowiedzialny za taki reversal klikać. Bo to wystarczy ogarnąć, jaki cios ma jaką animację ataku, a na przykład w tym momencie oponent rękę zgina, no to widzimy, zgina rękę, klikamy reversal, to już wiemy, że tego ataku nie zrobi. Jest to bardzo intuicyjne, wiem, że to się może wydawać, jak opowiadam o tym, ciężkie, ale naprawdę pół godziny się pogra, reversale są do opanowania, to jest podstawa tej gry tak naprawdę. I to jest naprawdę fajne, że to idzie szybko opanować, a nie mówię tylko na swoim przykładzie gościa, który coś tam powiedzmy wrestlingu liznął, jeżeli chodzi o oglądanie, granie w to, a tak mówię na przykład na przykładzie ludzi, którzy nigdy nie grali w wrestling, nie mieli z tym styczności, a też to w miarę szybko opanowywali na jakimś tam poziomie pozwalającym nam na luźną, bezstresową grę.
Więc 2K14 jest pod tym względem gameplayowym naprawdę fajnie wykonana. Więc tak już troszeczkę podsumowując, no jak powiedziałem na wstępie, jest to moja ulubiona gra o tematyce wrestlingowej. Tytuł, do którego ja bardzo chętnie wracam. No powiem wam tak, ja sobie teraz do niego wróciłem w nocy przed nagrywaniem tego materiału, że po prostu sobie przypomnieć, co tam się działo, jak się w to walczyło, czy jest to w ogóle gra warta omówienia. I powiem wam, że ja przepadłem na parę godzin, ja się w to strasznie wciągnąłem, te luźne walki ciągle odpalałem, WrestleMania sobie dalej cisnąłem. No przegenialna gra, tylko oczywiście, no i tu jest ten problem. Trzeba jednak być sympatykiem wrestlingu, ewentualnie jakkolwiek się interesować jego historią, bo jeżeli będziecie zainteresowani poznaniem historii wrestlingu, co się działo na poszczególnych WrestleManiach, no to tryb 30 lat WrestleManii wam się powinien w 100% spodobać, to jest genialne. Ale też jeżeli po prostu chcielibyście dać szansę jakiemuś wrestlingowi, to szczerze sądzę, że 2K14 jest najlepszym punktem wejścia, jest strasznie przystępna, macie naprawdę fajny roster, bogaty roster fighterów, sporo trybów rozgrywki, to bardzo dobry system rewersali, spoko gameplay. Po prostu dobrze się w to gra. I mówię, jak grałem jeszcze w WWE 2K16 z tych nowszych rzeczy, to już na PS4, to mi się w to nie grało tak dobrze, tam mówię, system kontr czy ogólnie walka, to już nie sprawiało tyle przyjemności, to 14. A nie grałem w 15, nie grałem w 17, 18, te nowsze części, więc nie powiem wam, czy to na pewno jest najlepsza część. Ale no, to jest najlepszy wrestling, w jaki ja grałem osobiście i mogę wam go naprawdę szczerze zarekomendować. Jak tylko macie ochotę na coś takiego, to naprawdę sądzę, że warto sięgnąć. I też jeżeli chodzi o jakieś kwestie kolekcjonerskie, coś takiego, wiesz, takie ciekawostki, to gra posiada dwustronną okładkę. Tutaj na przykład macie na jednej stronie The Rocka, Rocka, którego nie wiem, możecie kojarzyć z filmów, bo to jest teraz znany aktor. Natomiast z drugiej strony, wyjmę płytkę, będziecie mieli... O Jezus Maria, zawsze zapominam jego imienia. Brian, David Bryan. Gościu, który zawsze na wejściu był taki yes, yes, yes. A chyba Brian. Ale no tak, mamy dwustronną okładkę, więc to jest naprawdę spoko. No ale co, no nie będę wam już chyba bardziej zanudzał o wrestlingu. Jak ogólnie mój kanał śledzi garstka ludzi, z czego i tak się bardzo cieszę, że tu jesteście. Kocham was przecież. Ale wiecie, garstka ludzi, poszczególne materiały sprawdza jeszcze mniejsza garstka ludzi. Tak już materiał o grze poświęconej wrestlingowi to sprawdzi mnie może jedna osoba. Ale tak, jeżeli graliście w ten tytuł, czy wspominacie go jakoś, szczególnie wspominacie gry wrestlingowe, wrestling. Jezu, zróbmy sobie, jeżeli się jaraliście tematem kiedyś, dyskusję na temat wrestlingu. Chętnie w to wejdę. Przeżyjmy to. Powspominajmy sobie te piękne czasy wrestlingu jeszcze raz. A czy mówię, jak wam się gra podobała, czy planujecie w nią zagrać, jak wam się materiał podobał. Sekcja komentarzy należy do was. A jeżeli chcecie być na bieżąco ze mną, z tym sobie w internecie tworzę, to wszystkie niezbędne linki do Facebooka czy też Instagrama znajdziecie w opisie tego materiału. A tak to co? Ja wam już pięknie dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do następnego. Elo.